Throughout history, people who have been pronounced dead, but then later successfully resuscitated, have recounted eerily similar stories.
Na przestrzeni dziejów ludzie, którzy zostali uznani za zmarłych, a następnie z powodzeniem reanimowani, opowiadali bardzo podobne historie. W momencie śmierci cielesnej donoszą, że ich świadomość, przytomność, uczucia, wspomnienia i osobista tożsamość pozostają nienaruszone, ale zostają odłączone od ciała fizycznego.
Upon the moment of bodily death, they report that their consciousness, their awareness, their feelings, memories, and personal identity all remain intact, but become detached from their physical body. They can still see and hear everything around them, but no longer through their eyes and ears.
Nadal widzą i słyszą wszystko wokół siebie, ale już nie przez oczy i uszy. Ich świadomość unosi się z ciała i obserwują próbę reanimacji lub członków rodziny w żałobie, unosząc się w tym bezcielesnym stanie.
Their consciousness rises out of their dying bodies, and they observe the resuscitation attempt or their mourning family members while floating around in this disembodied state.
Wkrótce zaczynają słyszeć dzwonienie, brzęczenie lub wibracje muzyczne i podróżują przez ciemność lub tunel w kierunku białego światła w oddali.
Soon they begin to hear a ringing, buzzing, or musical vibrations, and find themselves traveling through a darkness or a tunnel toward a white light in the distance.
Światło z miłością przyciąga ich swoim pięknem i przynosi ich do niebiańskiego królestwa, gdzie spotykają się ze zmarłymi przyjaciółmi, rodziną i anielskimi istotami światła.
The light lovingly beckons them with its beauty and brings them to a heavenly realm where they meet with deceased friends, family, and angelic beings of light.
Te świetliste istoty emanują miłością i współczuciem i telepatycznie przedstawiają się jako przewodnicy po życiu pozagrobowym, których zadaniem jest pomaganie niedawno zmarłym duszom w przejściu.
These light beings emanate love and compassion and telepathically present themselves as afterlife guides tasked with helping recently deceased souls transition. They then initiate a full life review where people relate their entire life flashing before them.
Następnie inicjują pełne, pełny przegląd życia, w którym ludzie zgłaszają całe swoje życie migające przed nimi.
In an instant, they are shown a panoramic playback of their whole lives on Earth.
W jednej chwili zostaje im pokazane panoramicznę odtworzenie całego ich życia na ziemi.
The beings of light observe the life review alongside the recently deceased, drawing their attention to certain key moments when they made selfish, insensitive, or immoral decisions and question them about their behavior.
Istoty światła obserwują przegląd życia wraz z niedawno zmarłymi, zwracając ich uwagę na pewne kluczowe momenty, w których podejmowali samolubne, niewrażliwe lub niemoralne decyzje i pytają ich o ich zachowanie. Osoba doświadczająca bliskiej śmierci zwykle odczuwa wyrzuty sumienia i żal z powodu swoich niedociągnięć w życiu, a istoty światła pocieszają je, dając im znać, że mogą wrócić i że nadal mają misję na ziemi do wykonania.
The near-death experiencer usually feels remorseful and regretful about their shortcomings in life, and the light beings console them by letting them know they can go back and that they still have a mission on earth to complete.
To piękne niebiańskie królestwo, kochające świetliste istoty i ciepłe przyjęcie przez zmarłych przyjaciół i rodzinę sprawiają, że większość nie chce nic więcej niż zostać, a wielu często protestuje, nalegając, aby nie wracać.
This beautiful heavenly realm, the loving light beings, and warm reception by deceased friends and family makes most want nothing more than to stay, and many often protest, insisting not to return. Ultimately, however, they are coaxed, coerced, and convinced to come back to Earth and soon find themselves waking up alive in their physical bodies.
Ostatecznie jednak zostają nakłonieni, zmuszeni i przekonani do powrotu na ziemię, a wkrótce budzą się żywi w swoich fizycznych ciałach. Ta dokładna sekwencja wydarzeń lub jej wersja była doświadczana przez niezliczone osoby w całej historii.
This exact sequence of events, or a version thereof, has been experienced by countless people throughout history.
W ostatnim czasie wielu szanowanych lekarzy, takich jak doktor Raymond Moody, doktor Kenneth Ring, doktor Elizabeth Kubler-Ross, doktor Michael Sabom i doktor Melvin Morse porzuciło swoje ugruntowane kariery zawodowe, aby poświęcić swoje życie badaniom i relacjonowaniu tego fascynującego zjawiska.
In recent times, many well-respected physicians like Doctor Raymond Moody, Doctor Kenneth Ring, Doctor Elizabeth Kubler-Ross, Doctor Michael Sabom, and Doctor Melvin Morse have left their established professional careers in order to dedicate their lives to researching and reporting on this fascinating phenomenon.
Ci i inni lekarze zarejestrowali i szczegółowo opisali kilka tysięcy przypadków w dziesiątkach książek, kompilując niewiarygodnie przekonującą przewagę dowodów.
They and other doctors have recorded and detailed several thousand cases in dozens of books, compiling an incredibly compelling preponderance of evidence.
To współczesne doświadczenia bliskie śmierci odzwierciedlają, te współczesne doświadczenia bliskie śmierci odzwierciedlają również wiele aspektów starożytnych egipskich i tybetańskich ksiąg zmarłych, takich jak istnienie ciała Bardo, które przetrwało fizyczną śmierć, spotkania ze świetlistymi istotami i zmarłymi krewnymi oraz intensywna scena oceny życia.
These modern near-death experiences also mirror many facets of the ancient Egyptian and Tibetan books of the dead, such as the existence of a bardo body that survives physical death, meetings with luminous beings and deceased relatives, and an intensive life review judgment scene.
Badacz doktor Jeffrey Long stworzył stronę internetową N D E R F kropka org
Researcher Doctor Jeffrey Long has compiled the website N D E R F dot org with over four thousand testimonies from modern-day near-death experiencers who share very similar stories.
z ponad czterema tysiącami świadectw współczesnych osób doświadczających bliskiej śmierci, które dzielą się bardzo podobnymi historiami. Porównując je pod kątem podobieństw i niespójności, niepokojącym wspólnym wątkiem, który pojawia się wielokrotnie, jest oszustwo i manipulacja ze strony światła i istot świetlnych.
Compared for commonalities and contrasted for inconsistencies, a disturbing common thread that crops up repeatedly is deception and manipulation by the light and light beings.
Na przykład prawie dziewięćdziesiąt pięć procent osób doświadczających bliskiej śmierci insynuuje, że są ciągnięci lub przyciągani do światła w nieodparty sposób, jak przez magnes, tak jakby mieli niewielki wybór w tej sprawie.
For example, nearly ninety-five percent of near-death experiencers insinuate that they are pulled or drawn to the light in an irresistible manner, like by magnet, as though they have little choice in the matter.
Scena osądu życia przedstawia Boga lub inną autorytarną, świetlistą istotę, która wskazuje konkretne przypadki godne pożałowania, nieprzemyślane lub haniebne zachowanie popełnione podczas ich życia.
The life review judgment scene features God or another authoritarian luminous being who points out specific instances of regrettable, inconsiderate, or shameful behavior engaged in during their lifetimes, then uses those negative events and emotions to convince the recently deceased to return to Earth.
Następnie wykorzystuje te negatywne wydarzenia i emocje, aby przekonać niedawno zmarłych do powrotu na ziemię. Większość z nich zostaje zmanipulowana, aby uwierzyć, że mają do wykonania jakąś niejednoznaczną misję i chętnie wracają po przeglądzie życia.
Most are manipulated to believe they have some ambiguous mission to complete and willingly return after their life review. But many others are not so easily deceived, and when they refuse to return to Earth, find themselves forcibly sent back to their physical bodies against their will.
Ale wielu innych nie daje się tak łatwo oszukać, a kiedy odmawiają powrotu na ziemię, zostają przymusowo odesłani z powrotem do swoich ciał fizycznych wbrew ich woli. W swoim zeznaniu Mary S.
In her N D E testimony, Mary S.
powiedziała: w oddali zobaczyłam światło i weszłam w nie.
said, "In the distance I saw a light, and I went into it.
Światło było bardzo intensywnie jasne, ale nie oślepiające.
The light was very intensely bright, but not blinding. I could hear sublime music that sounded like love songs.
Słyszałam wzniosłą muzykę, która brzmiała jak pieśni miłosne. W tym momencie wiedziałam, że nie jestem sama na świecie.
I knew at that moment that I am not alone in the world.
Poczułam bezwarunkową i nieskończoną miłość.
I felt an unconditional and infinite love.
Nigdy nie czułam się tak skąpana w miłości i nigdy później nie czułam czegoś podobnego.
I had never felt so bathed in love, and I had never felt anything like that since." Maria T.
Maria T.
said,
powiedziała: zostałam rzucona prosto w środek najcieplejszego, najpiękniejszego, najbardziej przyjaznego światła, gdzie natychmiast poczułam, że tutaj czuję się dobrze.
"Straight into the middle of the warmest, most beautiful, most welcoming light, where I instantly felt that here I feel good.
Zostałam przyciągnięta do oceanu światła tak gigantyczny, jak, giga, jak gigantyczny magnes i utonęłam w świetle dokładnie jak środek słońca.
I was drawn to the ocean of light as a gigantic magnet and drowned in light, exactly like the center of the sun. And Martin M.
Maron, Martin M.
said, Then all of a sudden, I was gone from my small house, and I was in a dark space or tunnel.
powiedział, nagle zniknąłem z mojego małego domu i znalazłem się w ciemnej przestrzeni lub tunelu. I to mnie przeraziło.
It scared me. I felt lost and didn't know what was happening when I saw a white light in the distance.
Czułem się zagubiony i nie wiedziałem, co się dzieje, kiedy zobaczyłem białe światło w oddali. Światło było bielsze niż biel, światło, którego nie mamy tutaj na ziemi.
The light was whiter than white, a light we don't have here on Earth. I felt I had to go to the light, but I didn't know how.
Czułem, że muszę iść do światła, ale nie wiedziałem dlaczego.
I was sucked towards it, and once in the light, I saw that the colors were much more intense than here.
Gdy znalazłem się w świetle, zobaczyłem, że kolory są o wiele bardziej intensywne niż tutaj. Opisując światło, osoby doświadczające bliskiej śmierci powszechnie zgłaszają uczucie miłości, szczęścia i zadowolenia, tak intensywne, że są w nim w pełni zachwyceni i oczarowani.
When describing the light, near-death experiencers universally report feelings of love, happiness, and contentment so intense they are fully enthralled and entranced by it.
Bonnie V.
Bonnie V. said, "It was the most incredibly beautiful light that I had ever seen.
powiedziała, to było najpiękniejsze światło, jakie kiedykolwiek widziałam. Wydawało mi się mieć osobowość, która była niewiarygodnie kochająca.
It seemed to have a personality that was beyond belief loving. I was happy just being in the light."
Byłam szczęśliwa po prostu będąc w świetle. Larry L.
Larry L. recounted his experience, saying, "When I got to the light, it was like all of a sudden there was nothing but the most intense bright white all around me.
zrelacjonował swoje doświadczenie mówiąc, kiedy dotarłem do światła, nagle wokół mnie nie było nic poza najbardziej intensywną jasną bielą. Natychmiast zdałem sobie sprawę z najbardziej spokojnego, bezbolesnego, zadowolonego i euforycznego stanu, jaki mogę sobie wyobrazić.
I instantly realized the most peaceful, pain-free, contented, euphoric state that I can imagine. I never felt so good and at home in all my life experiences on earth."
Nigdy nie czułem się tak dobrze i jak w domu we wszystkich moich doświadczeniach życiowych na ziemi. A Bill V.
And Bill V.
powiedział, kiedy ruszyłem do przodu w ciemnym tunelu, przeszedłem w jasne, białe światło.
said, "As I moved forward in the dark tunnel, I passed into a bright white light.
To było najpiękniejsze, najbardziej spokojne, ciche i pełne miłości miejsce, w jakim kiedykolwiek byłem.
It was the most incredibly beautiful, peaceful, calm, loving place I had ever been in my life.
Było pełne bezwarunkowej miłości i wielkiej wiedzy o wszechświecie.
It was full of this unconditional love and this great knowledge of the universe."
Te wspaniałe, jak te, tak wspaniałe, jak te relacje wydają się na pierwszy rzut oka, takie historie o tym hipnotycznym, kochającym świetle, które wita nas po śmierci, również rodzą wiele pytań.
As wonderful as these accounts seem on the surface, such stories of this hypnotic, loving light that greets us at death also raises many questions.
Jeśli istnieje możliwość doświadczenia absolutnej błogości, zadowolenia i bezbolesnej euforii, dlaczego nie jest to dostępne tutaj na ziemi?
If the possibility exists to experience absolute bliss, contentment, and pain-free euphoria, why is that not available here on earth?
Dlaczego takie piękno, szczęście i bezwarunkowa miłość są zarezerwowane tylko dla życia pozagrobowego?
Why is such beauty, happiness, and unconditional love reserved only for the afterlife?
Biorąc pod uwagę scenę osądu przeglądu życia, która ma miejsce zaraz potem, strategia światła wydaje się przypominać narcystyczną taktykę manipulacji zwaną bombardowaniem miłością, w której cel jest początkowo przytłoczony pochlebstwami i uwagą, aby go podniecić i rozluźnić jego obronę.
Considering the life review judgment that occurs right afterward, the light's strategy seems reminiscent of the narcissistic manipulation tactic called love bombing, whereby a target is initially overwhelmed with flattery and attention to butter them up and And relax their defenses.
Następnie miłość i pozytywne nastawienie są natychmiast odbierane, pozostawiając cel czujący się zdewaluowany, odrzucony i będąc w tej emocjonalnie wrażliwej przestrzeni łatwo oszukany.
Afterwards, the love and positivity are promptly taken away, leaving the target feeling devalued, discarded, and while in that emotionally vulnerable space, easily deceived.
Jest to dogodne, gdy Bóg, Jezus, Budda, Kryszna, anioły, istoty świetlne lub zmarli krewni pojawiają się, aby pomóc duszy w przejściu.
This is conveniently when God, Jesus, Buddha, Krishna, angels, light beings, or deceased relatives appear to help guide the soul with their transition.
Istoty te zawsze wydają się specjalnie dostosowane do danej osoby i mogą zmieszać, mogą zmieniać kształt w zależności od tego, jaką, jaka forma najlepiej im odpowiada.
These beings always seem especially tailored to the individual and can shape depending on what form best suits them. Lonnie F. remembers, I was spoken to immediately and made aware of a presence.
Lonnie F. wspomina, odezwano się do mnie natychmiast i uświadomiono, uświadomiono mi obecność. Po tym jak uzgodniliśmy, że zobaczę go w fizycznej formie, pojawił się.
After we agreed that I would see him in physical form, he appeared.
Myślę, że podjęcie przeze mnie decyzji o komunikowaniu się z nim zamiast pojawienia się go przede mną było bardziej dla mojego komfortu niż czegokolwiek innego.
I think that having me make the decision to communicate with him instead of him appearing in front of me was more for my comfort than anything else. Kathy B.
Kathy B.
recounts her story saying, Thoughts came into my head, what kind of form or shape would make you most comfortable?
opowiada swoją historię mówiąc, przyszły mi do głowy myśli, jaki rodzaj formy lub kształtu sprawiłby, że byłoby ci najwygodniej?
What do you mean?
Co masz na myśli, pomyślałam.
I thought back.
Niektórzy wymagają ode mnie decyzji, by przyjąć kształt mądrego starca, inni kobiety, a jeszcze inni zwierzęcia, wszyscy różnych ras, wieku, rozmiarów lub gatunków.
Require me to take the shape of a wise old man, others a woman, and still others an animal, all of different races, ages, sizes, or species.
A ty?
What about you?
Pomyślałam bez wahania, człowiek.
Without hesitation, human.
Wraz z tym światło zaczęło jednocześnie rozdzielać się na niesamowite promienie koloru i intensyfikować się w bardziej solidną formę.
With that, the light began to simultaneously separate into amazing rays of color and intensify into a more solid form.
Gdy światło osiągnęło etap, w którym wyglądało jak ludzka postać, pojawił się raczej ogólny kształt wycinanki do ciastek, przypominający piernikowego ludzika.
Once the light reached the stage where it looked like a human form, a rather generic-looking cookie-cutter shape, like a gingerbread man, appeared.
Po przybraniu jakiejś formy istoty telepatycznie inicjują przegląd życia, w którym zwracają uwagę na kluczowe momenty w życiu niedawno zmarłego.
After assuming some form, beings telepathically initiate a life review where they draw attention to key moments during the life of the recently deceased.
Zadają wiodące pytania, wnikając w te kluczowe momenty, szturchając i drążąc temat ich zachowania i tego, jak traktowali innych.
They ask leading questions, prying into these pivotal moments, poking and prodding about their behavior and how they treated others.
Istoty te wydają się bardzo skoncentrowane na wskazywaniu krzywd popełnionych przez niedawno zmarłego i sprawianiu, że czują się winni i zawstydzeni.
These beings seem very focused on pointing out wrongs committed by the recently deceased and making them feel guilty and ashamed. L A recounted, Then came a judgment of sorts, where I was judged on the things I had done.
Gail A. zrelacjonowała. Potem nastąpił swego rodzaju osąd, gdzie oceniano mnie za rzeczy, które zrobiłam. Nie oceniano mnie za wszelkie rzeczy, nie oceniano mnie za wielkie rzeczy, ale za małe intencje.
I wasn't judged on big things, more small intentions I
Liczyły się małe rzeczy, a nie te duże.
The little things that mattered, and not the big things.
Potem powiedziano mi, że muszę wrócić, bo co wcale mnie nie ucieszyło, ponieważ wiedziałam, że bycie żywą będzie bolało.
Then I was told that I had to go back, which didn't make me happy at all, as I knew that being alive would hurt.
Każdy aspekt życia będzie bolał.
Every aspect of living would hurt.
Myśl o powrocie do mokrego, obrzydliwego ciała odpychała mnie.
The thought of going back into a wet, disgusting body repulsed me.
Nie mogłam uwierzyć, że znów muszę nosić swoje ciało, bo czułam się jak w starym, obrzydliwym płaszczu, który należał do kogoś innego.
I couldn't believe I had to wear my body again, as I felt like wearing an old, disgusting coat that belonged to someone else.
George W. stated, I think I am still stuck in the life review part sometimes.
George W. stwierdził, myślę, że czasami wciąż tkwię w części dotyczącej przeglądu życia.
I haven't been the best person and have sinned a good bit.
Nie byłem najlepszą osobą i sporo zgrzeszyłem. Czuję, że powinienem zdać sobie sprawę, że jestem swoim najgorszym wrogiem i muszę sobie wybaczyć i iść dalej.
I feel like I'm supposed to realize that I'm my own worst enemy and need to forgive myself and move on. My grandfather was my judge in the experience, and he told me to come back and honor my father.
Mój dziadek był moim sędzią w tym doświadczeniu i powiedział mi, żebym wrócił i uhonorował mojego ojca.
And Deborah J.
I Deborah J.
said, Next thing I knew, I was standing before the council of thirteen beings, with the one in the middle twice as big as the six on either side of him.
powiedziała, następną rzeczą, jaką widziałam, było to, że stałam przed radą trzynastu istot, z jedną w środku dwa razy większą niż sześć po obu jej stronach.
They were all sitting in big chairs at a sizable distance in front of me.
Wszyscy siedzieli na dużych krzesłach w sporej odległości przede mną.
I was naked and felt totally revealed, and tried to use my hands to cover myself up.
Byłam naga i czułam się całkowicie obnażona i próbowałam zakryć się rękami.
The main one in the middle began to speak to me telepathically.
Główny z nich zaczął mówić do mnie telepatycznie. Pytania, które mi zadawali, dotyczyły mojego życia i tego, jak je przeżyłam.
Questions they were asking me were about my life and how I had lived it. I got the feeling they were not pleased with me.
Odniosłam wrażenie, że nie były ze mną, ze mnie zadowolone. Byłam co najmniej przerażona, obnażona do granic możliwości.
Terrified, to say the least, exposed to the hilt. I knew they knew it all.
Wiedziałam, że oni wiedzą wszystko.
Towards the end of the ordeal, he told me they were not going to let me remember most of what had happened, and they had decided they were going to send me back because you have to get it right.
Pod koniec tej męki powiedział mi, że nie pozwolą mi zapamiętać większości tego, co się wydarzyło i zdecydowali, że odeślą mnie z powrotem, ponieważ musisz to zrobić właściwie. Następną rzeczą, jaką wiedziałam, było to, że byłam w swoim ciele na łóżku jakieś trzy dni później.
Next thing I knew, I was in my body on the bed some three days later. Most near-death experiencers report feeling so blissful in their disembodied state and content in the heavenly afterlife realm that they do not want to return to earth.
Większość osób doświadczających bliskiej śmierci zgłasza, że czują się tak błogo w swoim bezcielesnym stanie i są zadowoleni z niebiańskiego królestwa życia pozagrobowego, że nie chcą wracać na ziemię. Nawet gdy istoty światła protestują,
Even when the light beings protest how much their families will miss them, insisting that their time has not yet come, and that they still have a mission to complete in life, the majority of near-death experiencers wish nothing more than to stay in the afterlife realm.
jak bardzo ich rodziny będą za nimi tęsknić, nalegając, że ich czas jeszcze nie nadszedł i, nie, i że nadal mają misję do wykonania w życiu, większość osób doświadczających bliskiej śmierci nie pragnie niczego więcej niż pozostać w zaświatach. Nawet po prośbach i błaganiach, aby nie zostać odesłanym z powrotem, wielu donosi, że zostali przymuszeni lub wręcz zmuszeni do powrotu do swoich ciał wbrew ich woli.
Even after pleading and begging not to be sent back, many report being coerced or outright forced back into their bodies against their will.
Joanne M.
Joanne M.
wspomina: spotkałam postać, o której wiedziałam, że jest Bogiem, który powiedział mi, że nadszedł czas, aby wrócić.
remembers, I encountered a form who I knew was God, who told me it was time to now go back. I started arguing with God in my own little obnoxious way, and God said I needed to go back because my mission here wasn't complete.
Zaczęłam kłócić się z Bogiem na swój własny, trochę nieprzyjemny sposób, a Bóg powiedział, że muszę wrócić, ponieważ moja misja tutaj nie została zakończona.
Mary W.
Mary W. powiedziała, moim głównym powodem pozostania było to, że nie chciałam zawieść Boga.
said, My main reason for staying was because I didn't want to let God down.
Chciałam dokończyć pracę, którą miałam tu wykonać.
I wanted to finish the job I had come here to do.
Chciałam mu pokazać, że nie jestem osobą, która się poddaje.
I wanted to show him that I'm not a quitter. I also wanted to live on this earth knowing God loved me.
Chciałam też żyć na tej ziemi, wiedząc, że Bóg mnie kocha. Czułam, że nie mam innego wyboru niż zostać.
I felt like I had no other choice than to stay.
Odpowiedziałam prawie szeptem i bardzo niechętnie.
I replied, almost in a whisper, and very, very reluctantly, I really want to go with You, but I have to stay.
Naprawdę chcę iść z tobą, ale muszę zostać. Leonard K.
Leonard K.
stwierdził, w pewnym momencie Bóg powiedział mi, że musisz wrócić na ziemię.
stated, At some point, God told me, you must go back to Earth.
Odmówiłem, nie ma mowy, żebym wrócił do tego chorego ciała.
I refused. No way I would go back into that sick body.
Wtedy Bóg pokazał mi wizję mojej matki, która płakała, ponieważ byłem martwy, a potem wróciłem.
Then God showed me a vision of my mother who cried because I was dead. Then I came back.
Steve L. powiedział, zapytałem, czy mogę zostać, ponieważ było tam tak pięknie i nie chciałem wracać na ziemię.
Steve L. said, I asked if I could stay because it was so beautiful there, and I didn't want to come back to Earth. The light being said, no, you have a mission that you must do.
I istota światła powiedziała, nie, masz misję, którą musisz wykonać. Nie wiedziałem, co to za misja, ale zgodziłem się na powrót na ziemię.
I didn't know what the mission was, but I said yes to returning back to Earth.
W większości przypadków osoba doświadczająca śmierci jest subtelnie zmuszana poprzez sugestie i wizję do dobrowolnego powrotu na ziemię.
In the majority of cases, the near-death experiencer is subtly coerced through suggestions and visions to willingly return to Earth.
Po zmianie kształtu w spersonalizowaną postać autorytetu i naleganiu, aby mieli jakąś niejednoznaczną misję do wykonania tutaj na Ziemi, światło zwykle udaje się zmanipulować ich, aby się zgodzili.
Shape-shifting into a personalized authority figure and insisting they have some ambiguous mission to complete here on Earth, the light usually succeeds in manipulating them to agree.
W niektórych przypadkach jednak szczególnie uparte dusze, które odmawiają kapitulacji, są po prostu zmuszane do powrotu do swoich ciał bez ich zgody.
In some cases, however, particularly stubborn souls who refuse to capitulate are simply forced back into their bodies without their consent. Geraldine B.
Geraldine B.
remembers, it was not my choice.
pamięta, to nie był mój wybór, zostałam zmuszona do powrotu.
I was forced to go back.
Nie chciałam tego.
I didn't want to.
Decyzja została podjęta przez to główne świ- źródło światła.
The decision was made by that main light source.
Philip S.
Philip S. said, There was a royal figure who decided, without my consent, if I could stay with them or not.
powiedział, była królewska postać, która zdecydowała bez mojej zgody, czy mogę z nimi zostać, czy nie.
It was decided I must return back to Earth, where I currently and happily reside, but I wish I could have the choice to stay there.
Zdecydowano, że muszę wrócić na ziemię, gdzie obecnie i szczęśliwie mieszkam. Ale chciałbym mieć wybór, aby tam pozostać.
Stephen R.
Steven R. stwierdził, zapytali mnie, czy chcę z nimi zostać, czy chcę wrócić na ziemię, ponieważ wszystko było tak przytłaczająco cudowne i piękne, poprosiłem o pozostanie z nimi.
stated, They asked me if I wanted to stay with them or if I wanted to come back to Earth. Because everything was so overwhelmingly wonderful and beautiful, I asked to stay with them. It wasn't until years later, after I realized what happened to me had a name, near-death experience, that what happened to me was real, not a dream, that I remembered again, they sent me back against my will.
Dopiero po latach, gdy zdałem sobie sprawę, że to, co mi się przydarzyło, miało nazwę doświadczenie bliskiej śmierci i że to, co mi się przydarzyło, było prawdziwe, a nie sen. Przypomniałem sobie, że odesłali mnie z powrotem wbrew mojej woli.
Then I was really mad.
Wtedy byłem naprawdę wściekły. Dlaczego kazali mi wrócić, skoro chciałem zostać?
Why did they make me come back when I wanted to stay?
Czułem się kontrolowany.
I felt controlled. Why did they ask me if the decision wasn't really mine?
Dlaczego pytali mnie, skoro decyzja nie należała do mnie? Byłem taki wściekły.
I was so mad.
I Maria T. powiedziała, wtedy pomyślałam w ten sposób.
And Maria T. said, then I thought like this.
Tutaj nie jest tak źle, nie chcę wracać na ziemię.
It's not so bad here.
Nie, nigdy więcej tam.
I don't want to go back to Earth.
Nigdy więcej na ziemię.
Never again back there. Never again back to Earth.
I dlaczego miałabym wracać na ziemię, gdzie wszystko jest takie materialistyczne, gdzie trzeba ciężko walczyć o rezultaty?
And why should I go back down to Earth, where everything is so materialistic, where you have to fight hard for Results. A lot of work for nothing.
Dużo pracy na nic. Tutaj mogłam poruszać się jak chciałam, gdzie chciałam.
Here I could move as I wanted, where I wanted. It's not so bad here.
Tutaj nie jest tak źle.
I absolutely don't want to go back down to earth.
Absolutnie nie chcę wracać na ziemię.
And while I was enjoying my new condition of total freedom and total love, I was pulled down, as by a line, an elevator, or force.
I kiedy cieszyłam się moim nowym stanem całkowitej wolności i całkowitej miłości, zostałam ściągnięta w dół jak przez linę, windę lub siłę, coś wciągnęło mnie z powrotem do mojego ciała.
Something pulled me back into my body.
To dość podejrzane, jak światło po śmierci albo zmusza, albo przyciąga ludzi do siebie, przekształca się w spersonalizowaną postać autorytetu, odtwarza negatywne momenty z ich życia, aby wzbudzić w nich poczucie winy i zawstydzić ich, a następnie przymusza lub zmusza ich do powrotu na ziemię.
It's quite suspicious how this after-death light either coerces or sucks people towards it, transforms itself into a personalized authority figure, replays negative moments from their lives to guilt trip and shame them, then coerces or forces them to return back to Earth.
Dlaczego w tym doświadczeniu jest tak wiele manipulacji?
Why is there so much manipulation involved in this experience?
Jeśli duszę można po prostu zmusić do powrotu bez ich zgody, dlaczego tak wiele wysiłku wkłada się w przekonanie ich do dobrowolnego powrotu?
If souls can simply be forced back without their consent, why is so much effort put into persuading them to return willingly?
Królestwo pozagrobowe wydaje się tak obficie lepsze od ziemi, że niewiele dusz chce tu powrócić, co nasuwa pytanie, po pierwsze, dlaczego ktokolwiek miałby dobrowolnie decydować się na przybycie tutaj?
Afterlife realm seems so abundantly superior to Earth that few souls wish to return, which begs the question, why would anyone freely choose to come here in the first place?
Czy w świecie pozagrobowym jest tak wiele oszustw, manipulacji, przymusu, ponieważ jest to konieczne, aby nakłonić duszę do, przy do przybycia tutaj?
Is there so much deception, manipulation, and coercion in the afterlife realm because it's necessary to trick souls into coming here?
Leslie V.
Leslie V.
powiedziała o niebiańskim świecie pozagrobowym.
said of the heavenly afterlife realm, I felt very warm, safe, cozy, and comfortable.
Czułam się bardzo ciepło, bezpiecznie, przytulnie i komfortowo. W młodości korzystałam z wielu narkotyków rekreacyjnie, ale to był najlepszy haj, jaki można było sobie tylko wyobrazić.
I did many recreational drugs in my youth, but this was the best high you could imagine. The high of all highs, ecstasy of all ecstasy, the ultimate high, just so free, light, and weightless.
Haj wszystkich hajów, ekstaza wszystkich ekstaz, ostateczny raj, po prostu tak wolny, lekki i nieważki. Relacje takie jak Leslie wywołują poważne pytania o naturę naszej rzeczywistości.
Accounts like Leslie's spark serious questions about the nature of our reality.
Jeśli istnieje królestwo czystej błogości i ekstazy tuż poza tymi fizycznymi ciałami, to dlaczego nasze dusze zdecydowały się je opuścić?
If there exists a realm of pure bliss and ecstasy just outside of these physical bodies, why have our souls chosen to don them? If heaven is so freely accessible, what exactly are we doing down here on earth?
Jeśli niebo jest tak swobodnie dostępne, co dokładnie robimy tutaj na ziemi? Co dokładnie robimy tutaj na ziemi? Dwayne S.
Dwayne S.
powiedział o swoim życiu.
said of his N D E, after experiencing heaven, in no way did I want to go back to earth anytime soon.
Po doświadczeniu nieba w żaden sposób nie chciałem wracać na ziemię w najbliższym czasie. Gdyby ziemia była parkiem rozrywki, to mogliby mieć do, dowolną część mojego niewykorzystanego biletu.
If it was a theme park, then they could have any part of my unused ticket they wanted.
Miałem dość dramatów na jakiś czas.
I had enough drama for a while. I was finished with that trite hellhole of an earth game it had now become.
Skończyłem z tą małostkową, banalną, piekielną dziurą, jaką stała się ziemska gra. Audi Makowski napisała: generalnie, gdy ktoś miał N D E, czyli doświadczenie bliskiej śmierci, przedstawia podobną historię.
Howdy Mickoski wrote, generally, when a person has had an N D E, they present a similar story.
Wchodzą w sferę, która jest myląca, dopóki nie zobaczą białego światła.
Enter a realm that is confusing until they either see a white light, often a tunnel, with perhaps angel-like beings or dead relatives encouraging them Towards the light.
Często tunelu, być może z istotami podobnymi do aniołów lub zmarłymi krewnymi zachęcającymi ich do światła. Ci, którzy doświadczają tego światła, mówią, że jest to najpiękniejsze doświadczenie, jakie mogą sobie wyobrazić.
Those who experience this light say it is the most beautiful experience they could imagine. Love's personified, some a place they did not want to leave.
Uosobienie miłości, niektórzy twierdzą, że jest to miejsce, którego nie chcą opuszczać.
At some point they are told, either after a type of life review or by simple presentation, it is not their time, they have work or a mission to complete, or they have more to learn, and are sent back to their bodies on earth.
W pewnym momencie zostają poinformowani albo po pewnego rodzaju przeglądzie życia, albo przez prostą prezentację, że to nie jest ich czas, mają pracę lub misję do wykonania, lub mają więcej do nauczenia się i są wysyłani z powrotem do swoich ciał na ziemi.
The experience tends to transform them, and often they change their life in drastic ways.
Doświadczenie to ma tendencję do przekształcania ich i często zmieniają swoje życie w drastyczny sposób. Zwykle stają się milsi, bardziej kochający i tracą strach przed śmiercią.
Generally, they tend to become kinder, more loving, and lose their fear of death.
To wszystko brzmi dobrze, prawda?
It all sounds good, doesn't it?
A może to zbyt piękne, by mogło być prawdziwe?
Or is it too good to be true?
Gdybym zapytał przeciętnego człowieka, czym jest N D E, czyli doświadczenie bliskiej śmierci, przedstawiłyby, przedstawiliby słowa białe światło, tunel, miłość, pokój, Bóg, przegląd życia i krewni.
If I were to ask the average person what an N D E is like, they would present the words white light, tunnel, love, peace, God, life review, and relatives.
To właśnie trafia do programów telewizyjnych i filmów.
This is what makes it into T V shows and movies. The white light is your friend.
Białe światło jest twoim przyjacielem, pocieszy cię i zabierze cały twój ból.
It will comfort you and take away all your pain.
A co jeśli białe światło nie jest bramą do nieba, ale z powrotem do królestwa cierpienia?
The white light is not the doorway to heaven, but a slide back into this realm of suffering.
Wtedy wiele z tego, co jest przedstawiane w tych doświadczeniach, może być oszustwem.
Then much of what is presented in these experiences may be deception.
Kolejną czerwoną flagą nawet w tych standardowych doświadczeniach dobrego samopoczucia jest to, że większość ludzi jest odsyłana z powrotem wbrew ich woli.
Another red flag, even in these standard feel-good experiences, is that most of the people are sent back against their will.
Ogólnie rzecz biorąc, wszyscy chcą pozostać w miłości i pokoju, który czują, ale istota, którą czują, że powinni się, że powinni się zgodzić, mówi im, że muszą wrócić lub po prostu zmusza ich do powrotu.
Generally, they all want to stay in the love and peace they feel, but a being that they feel they should agree with tells them they have to go back, or just forces them to. Generally, they are told they have more to learn or a mission to complete, yet many also claim that while in this after-death realm, they had access to all-knowing.
Zazwyczaj mówi się im, że mają więcej do nauczenia się lub misję do wykonania, ale wielu twierdzi również, że będąc w tym królestwie po śmierci mieli dostęp do wszechwiedzy. A więc, czego więc dusza musi się nauczyć, jeśli jest już w miejscu, w którym wie wszystko?
And so, what then does a soul need to learn if they already are in a place where they know everything?
Co dziwne, ta część doświadczenia jest zwykle pomijana.
Oddly, this part of the experience tends to get glossed over. As the returning person focuses on the love and happiness of it all, they forget that they came back to earth against their will.
Gdy osoba powracająca skupia się na miłości i szczęściu, zapomina, że wróciła na ziemię wbrew swojej woli.